Peugeotik czterysta siedem. Nie chodzi na jednym cylindrze, więc odkręciłem świecę. Pierwsza świeca zalana olejem. Druga świeca na pewno nie bierze ten samochód oleju. I najlepsza jest trzecia świeca. Co my tu mamy ciekawego? Jakieś kawałki czegoś w tej świecy są. Gubię strasznie ostrość. Ale zobaczmy. O! Coś się w silniku wysypało. Jest to kawałek aluminium. Sobie teraz sprawdzimy ciśnienie na cylindrach. Teraz dajcie suba i lecimy dalej z tym tematem. Pierwszy cylinder całe osiem barów. Drugi cylinder nawet trochę ponad osiem. I teraz będzie trzeci cylinder, na którym znaleźliśmy właśnie te jakieś kawałki aluminium. Na trzecim mamy równe zero. Zapewne opiłki aluminium są albo z tłoka, gdyż mógł odpaść grzybek od zaworu, lub też mogło się rozpaść gniazdo zaworowe. I ostatni, czwarty cylinder. I na czwartym mamy lekko powyżej siedmiu.